Jest troszeczkę tak, że w ogóle muzyka klasyczna, mam wrażenie, troszkę stała się niszą, a muzyka współczesna, ta w obrębie muzyki klasycznej jest taką jeszcze podniszą. I troszkę jest tak, no oczywiście muzyka się rozwija swoimi torami, natomiast jest troszkę coś takiego, że chyba gdzieś nastąpił taki rozbrat pomiędzy kompozytorami współczesnymi, znaczy ja teraz jakby ograniczam się tylko do takiego bardzo wąskiego właśnie ultraniszowego grona tak zwanych kompozytorów, nie wiem jak to nazwać, takich jak ja, czyli w pewnym sensie akademickich, czyli po akademiach muzycznych, po szkołach, ale starających się tworzyć jakąś taką muzykę nową, że no po prostu jakoś chyba orkiestry symfoniczne nie pokochały współczesnych kompozytorów, a współcześni kompozytorzy też chyba nie do końca pokochali orkiestry. Ja uwielbiam pisać na orkiestrę, no oczywiście mam troszkę poczucie, że jest to właściwie taki twór troszkę archaiczny jednak dzisiaj, no bo to powstawały instrumenty takie jak klarnety, oboje, one się rozwijały po to, żeby były coraz głośniej, żeby coraz lepiej brzmiały, bo były coraz lepsze sale koncertowe. Natomiast w dzisiejszych czasach jest to rodzaj pewnej, powiedziałbym, ekstrawagancji czy ekscentryzmu. Znaczy oczywiście można tak bez refleksyjnie też pisać oczywiście na orkiestrę. Wiadomo, że orkiestra jest też świetnym medium, chociażby w przypadku, nie wiem, muzyki filmowej. No w ogóle jest wspaniałym medium, natomiast po prostu rzadko się tak naprawdę, w ogóle na świecie chyba jest coś takiego, że ta muzyka współczesna rzeczywiście jest bardzo niszową częścią kultury i w ogóle nawet w krajach zachodnich jednak muzyka współczesna nie funkcjonuje w takiej w codziennym repertuarze orkiestr symfonicznych, więc jest to dla mnie tym większe szczęście, że dostąpiłem takiej możliwości, że właśnie nie przy okazji festiwalu, oczywiście to jest też bardzo fajne, oczywiście wszelkiego rodzaju festiwale muzyki współczesnej, natomiast tutaj <clears throat> na takim, nazwijmy to, zwyczajnym abonamentowym koncercie, oczywiście jest to dla mnie też duża gratka. No, orkiestra jest wspaniała. Marcin jest moim bardzo bliskim przyjacielem i interpretatorem mojej muzyki od wielu lat. Więc jest to, no powiedziałbym, w pewnym sensie w ogóle rzadkość, że coś takiego się odbywa. To jestem bardzo, bardzo wdzięczny panu Kosendiakowi za to, że miałem taką możliwość. Zresztą pan Andrzej Kosendiak, który był moim profesorem w liceum na Łowieckiej. Ja jestem właściwie rodowitym oławianinem, a właściwie wrocławianinem i mam co, właściwie jak do czasu, jak tutaj mieszkałem, no to wydawało mi się to czymś zupełnie naturalnym. Natomiast teraz, jak już nie mieszkam we Wrocławiu, to mam absolutną obsesję tego miejsca, w ogóle tak zwanych ziem odzyskanych, różnych <laughs> historycznych wydarzeń i każdy mój pobyt we Wrocławiu jest dla mnie dużym, dużym przeżyciem.
Andrzej Kosendiak mówił, wspominając tamten okres w liceum na Łowieckiej, że Paweł miał wśród kolegów opinię prowokatora.
A pan z kolei wdzięczny jest panu Andrzejowi, że jako nauczyciel zostawał trochę też po godzinach, tak?
To było w ogóle liceum muzyczne na Łowieckiej. Myślę, że nie tylko w czasie, kiedy ja tam chodziłem, ale w ogóle to jest taka, że jak się spotykają czasami na świecie muzycy z różnych w ogóle generacji, nagle się okazuje, że są z Wrocławia, że są z Łowieckiej, no to jest w ogóle, to jest można powiedzieć taka oddzielna sekta łowiecka. Natomiast ja generalnie jakby nie byłem nigdy, raczej nie wiem, czy ja byłem prowokatorem, ja generalnie jakby nie lubiłem szkoły jako w ogóle instytucji. No na pewno byłem jakimś troszkę zbuntowanym człowiekiem, natomiast Łowiecka była jakimś takim miejscem, że tam w ogóle myśmy siedzieli i nas wyganiali po zajęciach stamtąd i rzeczywiście Andrzej Kosendiak był pedagogiem, który zobaczył, że ja się interesuję właśnie troszkę muzyką współczesną, komponowaniem i rzeczywiście zostawał po lekcjach i robił mi jakieś zajęcia, jakieś podstawy kontrapunktu, właśnie zadawał mi jakieś zadania kompozytorskie, także to był no w ogóle jakiś zupełnie czas łowiecki. Ja jeszcze troszkę wtedy miałem takie troszkę, no nie, nawet nie tyle interesowałem się, ale w pewnym sensie uczestniczyłem w różnego rodzaju takim życiu subkultur różnych, między innymi no właśnie będąc we Wrocławiu byłem po prostu regularnym punkiem. Zresztą notabene myślę, że teraz chyba wraca powoli czas na punka. Natomiast był dla mnie jakiś taki okres absolutnej... Właściwie nic mnie chyba tak nigdy, nic mnie tak nie ukształtowało, chociaż podobno ludzie kształtują się do 6-7 roku życia, ale Łowiecka, pobyt te 4, a właściwie 6 lat, bo jeszcze wcześniej chodziłem na powstańców, to były lata niezwykłe, i rzeczywiście to grono pedagogów tam na Łowieckiej, no bo był oczywiście Andrzej Kosendiak, ale też miałem no, całe grono wspaniałych ludzi, którzy jakoś mieli takie podejście do tej młodzieży, to jest dosyć specyficzne. Ja trzeba pamiętać, że to były takie czasy, no to była jednak komuna i tak dalej. I znaczy inna sprawa, że tam chyba wszyscy wtedy, ponad połowa tych nauczycieli, no to byli właściwie czynni opozycjoniści, jak właśnie chociażby Andrzej Kosendiak. Natomiast to było jakieś miejsce, zresztą w ogóle Wrocław był magicznym miastem. Ja pamiętam, że jak ja w 90 roku zdałem maturę we Wrocławiu, przeniosłem się do Warszawy, to Warszawa mi się w ogóle wydawała jakąś taką chaotyczną, no nie powiem jaką, ale znaczy Warszawa się bardzo zmieniła przez te ostatnie lata, ale Wrocław jest miastem absolutnie dla mnie.
No, także dzięki panu i dzięki waszemu kręgowi artystycznemu. Marcin, ty te opowieści z Łowieckiej na pewno słyszysz w NFM-ie Filharmonii Wrocławskiej od czasu do czasu, ale możesz znać to tylko z opowieści. A w którym momencie zetknąłeś się osobiście z Pawłem Mykietynem? Kiedy się po prostu panowie poznali? I jak?
Znaczy, pierwsze spotkanie to ja w ogóle nie wiem, czy Paweł będzie pamiętać. <clears throat> Grałem na studiach w Warszawie, Nie pamiętam, który to był rok, drugi, trzeci. Myśmy założyli z takimi przyjaciółmi, między innymi z Arturem Rozmysłowiczem, który jest altowiolistą w kwartecie Lutosławskiego. Założyliśmy zespół Transemble, taki dosyć buntowniczy zespół. Graliśmy wtedy regularnie, <laughs> tak to nie, ale graliśmy regularnie w klubie, który już niestety nie istnieje, był bardzo kontrowersyjny, Le Madame.
Panka.
Tam robiliśmy różne koncerty, właśnie głównie, <coughs> przepraszam, głównie układając program jakby na podstawie muzyki współczesnej. I kiedyś ćwiczyliśmy na akademii, wpadł Paweł, nie wiem, czy ty to pamiętasz, z kostkami do gitary, żebyśmy sprawdzili,
Nie. Aha, pamiętam, rzeczywiście, nie wiedziałem, że to ty byłeś.
tak, no.
To w ogóle to dopiero teraz sobie to skojarzyłem, ten fakt.
I sprawdzaliśmy, jak to brzmi, grając na instrumentach smyczkowych tymi kostkami gitarowymi. Potem jakby no, nie spotykały się, nie krzyżowały się nasze drogi. Pamiętam tylko, że też minęliśmy się. Ja ci nawet cześć powiedziałem, nawet ty mi odpowiedziałeś cześć <laughs> na premierze Pasji tutaj na Piłsudskiego, podczas Wratislavii Cantans. A już takie, tak.
Tej pasji Mykietynowej już, tak? Mhm.
A potem już tak na poważnie, jak poznaliśmy się przy pracy nad kwartetem drugim. Ten program zamówiła Filharmonia Narodowa w Warszawie i no myśmy wtedy bardzo mocno się do tego przygotowywali i mieliśmy pierwsze spotkanie właśnie w Filharmonii, potem po koncercie sobie poszliśmy na kolację jakoś od tego czasu.
Mhm. To te kostki mi przypominają z kolei wypowiedź, wspomnienie Andrzeja Chłopeckiego o panu, bo Andrzej Chłopecki pisał, że pamiętam, jak gdy Paweł Mykietyn w euforii dzwonił do mnie w środku nocy, czyli gdzieś między drugą a trzecią, opowiadając, jak przestroić klawesyn lub jak na siebie nałożyć ćwierćtonowo ułożone serie dodekafoniczne. Bywały takie sytuacje, tak? Że wpadał pan i eksperymentował. Chciał od razu znaleźć dźwięk, tak?
Znaczy, jeśli chodzi o te telefony, to oczywiście no to Andrzej Chłopecki, wybitny muzykolog, już nieżyjący, no i taki rzeczywiście nawet nie tyle krytyk, ile jakby to nazwać, właściwie no taki kreator życia muzycznego, już nie ma takich ludzi dzisiaj.
Mm.
No tylko, że no, dzwoniłem o drugiej, trzeciej w nocy, no ale wiedząc, że my jesteśmy obaj nocnymi markami, także nasza druga, trzecia to jest normalna godzina funkcjonowania. Nie, no to wie pan, no to są różne, różne metody. Ja na przykład no też dużo, taka praca kompozytora też często polega na tym, że się siedzi w domu po prostu i się, no, to jest bardzo złożony proces, natomiast no, oczywiście no, trzeba jakoś znać instrumenty żywe, prawda, znaczy, żeby wiedzieć, no, znaczy ja dążę do jakiegoś takiego organicznego traktowania instrumentów, muzyków, znaczy nie chcę nikomu na siłę jakoś utrudniać życia, znaczy chcę, żeby ta muzyka po prostu, znaczy nie chcę niczego na siłę upraszczać, ale oczywiście no, zawsze taka, no nawet czasami mam takie jakieś momenty, że sobie spotykam się też rzeczywiście z kolegami, muzykami różnych, gdzieś wynajmujemy sobie studio, wchodzimy sobie, coś tam improwizujemy, słuchamy. No to są takie chyba naturalne potrzeby muzyka. Natomiast też oczywiście kompozycja taka jak w moim przypadku, że ostatecznym moim tym, co ja zanoszę właśnie do co ja daję Marcinowi, no to jest po prostu partytura i też no, taka praca samotnicza gdzieś w swoich czterech ścianach to też jest jakiś mój żywioł, właściwie może to jest głównie mój żywioł, no ale oczywiście praca z instrumentami, z żywymi muzykami, no to jest cudowne.
A jak powstał ten koncert skrzypcowy w nocy? To była intensywna praca?
To była bardzo intensywna praca. No ja akurat jeszcze miałem taką sytuację, że pisałem dwa właściwie utwory jednocześnie, bo jutro mamy premierę koncertu skrzypcowego, a za miesiąc ja mam premierę koncertu wiolonczelowego z kolei w Warszawie. To znaczy to się tak złożyło, że ja właściwie zabrałem się za to może troszkę za późno, bo zabrałem się za to we wrześniu, ale z drugiej strony ja mam jakoś tak poukładane właśnie, że jak się, no nie wiem, nie robiłem w tym czasie ani żadnej muzyki filmowej, ani żadnej muzyki teatralnej, znaczy właściwie od września do teraz tak naprawdę zajmowałem się tylko tym a tak sobie też żartobliwie myślę, co innego można robić w Polsce w listopadzie, jak nie pisać <laughs> koncert skrzypcowy. Znaczy rzeczywiście siedziałem po nocach, czasami mi się ta doba przesuwała, ale tak myślę, że właściwie no, to jest, znaczy to też jest jakiś mój żywioł, siedzenie w domu i wymyślanie, a w sumie jakoś ta praca, muszę przyznać, była też, nie wiem, sprawiało mi to strasznie dużo satysfakcji. No i takie miałem pierwszy raz takie poczucie, że się bałem, że się może nie zdążę, no tak zwany deadline wiszący nad głową w pewnym momencie troszkę mnie zaczął stresować, ale że wszystko oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że jest to troszkę forma prezentu urodzinowego, ponieważ Marcin za miesiąc kończy 40 lat i to było do pewnego momentu nawet w tajemnicy przed nim utrzymywane. Inicjatywa wyszła właśnie od kolegów z Narodowego Forum Muzyki, od żony Marcina, od grupy przyjaciół.
Prezent dla Marcina Markowicza.
Prezent dla
Jesteś dumny z tego, z całą pewnością.
Najpiękniejszy możliwy prezent, jaki można dostać.
A czy skrzypek, czy solista miał coś na tym ostatnim etapie, chociażby teraz, do powiedzenia o partyturze, o tym, jak wykonać ten koncert? Czy zgadzał się zupełnie z kompozytorem? Jak to było?
To do mnie pytanie?
Tak, tak, do was obydwu.
Nie no, regularnie się, znaczy ja miałem coś takiego, znaczy oczywiście to dla mnie był problem troszkę w tym sensie, no jeżeli się już pisze koncert, W tym sensie koncert na instrument i orkiestrę, w takim, no jednak jest to, no chcąc nie chcąc, pisząc utwór, który nazywa się koncert na skrzypce i orkiestrę, jakoś się odnoszę do szeroko pojętej tradycji, a nie jestem skrzypkiem, w ogóle nie jestem smyczkowcem. Generalnie jestem klarnecistą, że tak powiem, z wykształcenia, trochę gram na fortepianie, jestem trochę klawiszowcem, a wiadomo, że no nie może taki koncert, no to nie może być, mówiąc kolokwialnie, zbyt łatwy utwór. No to nie może być utwór, który może zagrać uczeń podstawowej szkoły muzycznej. No więc, a też z drugiej strony, tak jak no zawsze mówię, że ja no nie chcę na siłę niczego komplikować, tym bardziej, że no mam takie moje doświadczenie właśnie przy pracy chociażby właśnie z orkiestrami symfonicznymi jest takie, że jest bardzo mało czasu potem na te próby. To nie jest tak jak w teatrze, gdzie się miesiącami siedzi do nocy, a próby w orkiestrze symfonicznej to jest bardzo krótka, jak to się mówi, piłka. Natomiast no, konsultowałem wszystkie rzeczy na bieżąco z Marcinem. Spotykaliśmy się od czasu do czasu. Marcin przychodził do mnie z instrumentem. No, na pewno wszystko, co tam napisałem, da się zagrać na skrzypcach. Nie wiem, właśnie jedyna moja obawa, że może jest za łatwy ten utwór, ale to już może niech się wypowie nasz kolega.
To ja tak po kolei. Najpierw chciałem nawiązać do wypowiedzi Pawła, że nie jest skrzypkiem, ale z drugiej strony teraz sobie taką szybką, szybką przelotkę zrobiłem, że najwybitniejsze koncerty skrzypcowe nie pisali skrzypkowie tak naprawdę. Beethoven, Brahms, Mendelssohn, Szostakowicz, Szymanowski, Lutosławski nie grali na skrzypcach. Więc coś w tym jest, że wydaje mi się ze skrzypcami między innymi, że jakby kompozytorzy, którzy chyba nie znają tak do końca skrzypiec, po prostu piszą muzykę na ten instrument, zupełnie innymi kanałami idzie myśl kompozytorska. A skrzypek zawsze będzie myśleć o tym, żeby tu się układały palce, albo żeby było trudno właśnie, albo nie wiem jak. No, a zapomina się trochę o muzyce, dlatego potem skrzypcowe koncerty to mamy Wieniawskiego, Paganiniego i tak dalej, co to jest zupełnie inna grupa koncertów, żeby wyjść i popisać się, że umie się grać decymy <clears throat> i staccato we wszystkie strony świata. A są koncerty typu Szymanowski, który po prostu odkrywał, wyciągał ze skrzypiec cudowne dźwięki przez wyobraźnię samą czystą, a nie do końca wiedzę o taką kuchenną. Aczkolwiek z drugiej strony, idąc dalej, wydaje mi się, że Paweł należy do tego wąskiego grona kompozytorów żyjących, współczesnych, który ma nieprawdopodobną intuicję i też wiedzę o instrumencie, Czego brakuje bardzo często innym kompozytorom, że tak naprawdę nie trzeba o nic pytać przy graniu. W sensie wszystko jest jasne.
A byłeś czymś zaskoczony, kiedy widziałeś te kawałki partytury, potem całą partyturę? Coś cię zaskoczyło? Bo są kwartety smyczkowe Pawła Mykietyna, gracie zresztą. Dla was jeden został napisany, zdaje się.
Tak. Tak, one są bardzo, w sensie ten drugi szczególnie kwartet jest piekielnie trudny. Piekielnie. Trzeci jest o wiele prostszy. Natomiast tak czy siak wszystko jest pisane z taką... I to jest wyczuwalne przez wykonawcę. To jest pisane z dużą dozą szacunku do wykonawcy. A niestety często jest tak z kompozytorami, że jedno to jest to, co napiszę w partyturze i wyślę muzykowi, który po prostu się napoci, naćwiczy, a potem się przychodzi na próbę z kompozytorem i mówi, to w sumie nieważne, ważne, że był efekt taki, a taki. I człowiek po 5 godzinach dziennie ćwiczenia jakichś tam fisów, gisów i jakichś połamańców w szalonych tempach, nagle się okazuje, że można to totalnie dowolnie traktować. No, zdarzają się też dźwięki poza skalą i tak dalej, i tak dalej. Więc to są jakby dziwne, dziwne historie. A u Pawła tego nigdy nie ma. W sensie jest... I to przez to myślę też między innymi my tak bardzo, bardzo lubimy grać tą muzykę, bo jakby nie wyczuwamy żadnego hochsztaplerstwa. Tylko